Witam Was w poniedziałek i chciałam Wam się tu pożalić, że ostatnio mi się tak ciężko wstaje do pracy, że to jest po prostu <laughs> nie do opisania. Także biorę się za moją jajecznicę, żeby ten mój poranek troszkę umilić, ułatwić i jakoś go po prostu przetrwać.
Wróciłam właśnie z pracy i słuchajcie, po drodze oby ode. I po drodze odebrałam jeszcze moją chińską paczkę i zamówiłam, słuchajcie, to. Jakby ich nie wierzyłam w tego działanie. To jest taki uchwyt z przystawkami na telefon. Wiecie, bo chciałam coś, czym będę mogła <laughs> nagrywać takie kadry centralnie od góry, na blacie w kuchni, wiecie, jak coś kroję, coś tego typu. I nie sądziłam, że to coś za sześć złotych zda ten egzamin, ale słuchajcie, te przystawki są takie mocne, już Wam pokazuję. Ja go właśnie przyczepiłam do lustra, tak jak widzieliście, i on się trzyma. I to się naprawdę tak mocno trzyma, że ja mogę go złapać i otworzyć nim szafę. I to dosłownie, także jestem w szoku. Polecajka, kosztowało to jakieś sześć złotych i naprawdę, powtórzę to jeszcze raz, że nie wierzyłam, że to będzie działać. Także słuchajcie, odkrycie. No i normalnie patrzcie. Słuchajcie, z obiadem Was dzisiaj nie zdziwiłam. Oczywiście wrap z wegegerosem. Totalnie klasyczny ketchup, sos czosnkowy, ogórek, miks sałat, kukurydza i szczypiorek. A tutaj wafelek się z Wami jeszcze wita, jeszcze go nie było w tym vlogu. Także biorę się za jedzenie i zacznę chyba montaż filmu dla Was. A w planach, słuchajcie, dzisiaj mam e, posprzątać w samochodzie, bo wczoraj już w nim odkurzyłam. Także dzisiaj chciałabym jeszcze, wiecie, przetrzeć kokpit, żeby on był taki super po prostu fresh. My byliśmy z Rudym na długim, takim półtorej godzinnym spacerze i teraz przyszedł czas, słuchajcie, na posprzątanie samochodu. Mam już tak ukurzony kokpit, że po prostu coś strasznego, także mój ukochany tutaj płyn w ogóle do sprzątania kuchni z Lidla, bazylia z mandarynką, ale on tak pięknie pachnie i on się nadaje do każdej powierzchni, więc kokpit też sobie nim umyję. Ściereczka z mikrofibry, także będzie tutaj, wiecie, tak fresh pachnący. Wziąłem sobie jeszcze te perfumy. Ja je mam z Yankee, znaczy ja je dostałam we współpracy z Yankee i są cudowne. To jest, słuchajcie, wanila Vanilla and Wood i naprawdę pięknie pachną i jeszcze sobie raz odkurzę te moje fotele i nimi spryskam i będzie tak, wiecie, mega pachnąco, pięknie. Już po prostu się nie mogę doczekać, aż gdzieś będziemy jechać.
Ogólnie słuchajcie, wstyd się przyznać, ale ja dopiero teraz ogarniam moje kalendarze adwentowe, a mamy dwudziestego siódmego stycznia i ogarnęłam, że na tym kalendarzu, który miałam, moja przystawka jednak się nie tak dobrze trzyma. Na tym kalendarzu, który miałam z tego Sira Albertsa, słuchajcie, tutaj na każdy dzień były jakieś wyzwania. Na przykład tutaj pierwsze mamy odkryj urok zimowego spaceru, potem jakieś y, wybierz się poglądać świąteczne światełka, czy coś tego typu. I więc teraz słuchajcie, tak smutno, że tego nie ogarnęłam. <laughs> To naprawdę. No ale ja go zwykle otwierałam jeszcze o piątej rano, więc jakoś y, się mu nie przyglądałam, szczerze mówiąc. Ale no słuchajcie, załamka totalna.
Wróciłam z pracy i wzięłam się za obiad. Zrobiłam nam tofugetti, którego nie jadłam po prostu ze sto lat, a je naprawdę uwielbiam. Ten przepis jest banalny, a naprawdę świetny. Na początku podsmażacie na odrobinie oliwy cebulkę, dodajecie takie rozdrobnione tofu i przyprawę do spaghetti. Ja daję jeszcze zawsze do spaghetti czy tofugetti taką startą marchewkę. Wiecie, żeby było więcej troszkę warzyw w tym daniu. W międzyczasie gotujemy makaron i dajemy też, gdy on się tak pogotuje mniej więcej pięć minut, łyżkę wody z niego do naszego sosu. Dodajemy pomidory w puszce i coś kontrowersyjnego, czyli ja dodaję łyżeczkę serka śmietankowego, żeby sos był bardziej kremowy. Na wierzch jeszcze oczywiście musi iść parmezan i tak prezentuje się tu piękne danie.
Także witam się z Wami w sumie po raz pierwszy we wtorek, tak wiecie, face to face. My jesteśmy właśnie z Rudym na spacerze i słuchajcie, jest taka piękna pogoda, ja się czuję, jakby był marzec. Odczuwalne jest takie piętnaście stopni. Widzicie, że mam rozpiętą kurtkę, bo jakbym chyba miała zasłoniętą, to bym się ugotowała. Mam tą opaskę na uszy i jest mi naprawdę cieplutko. No, dla mnie już by tak mogło zostać. Jeszcze wiecie, jakby <laughs> wafel! Jeszcze jakby to była faktycznie, wiecie, taka zima, zima, to spoko, ale jak to była taka ciapa i plucha, to po prostu aż się żyć nie chciało. A teraz, wiecie, odrobina słońca i chęci do życia wzrosły plus tysiąc. Także spacerujemy sobie dalej, cieszymy się pogodą i odezwę się pewnie do Was później, chociaż w planach na dziś mam naukę i montaż, także zobaczę, czy się będę jeszcze do Was odzywać.
Miska. Miska.
Miska. Miska.
Witam Was w środę. Mamy piątą dwadzieścia i ja idę, słuchajcie, dzisiaj na później do pracy. Idę na jakąś taką, wiecie, szóstą czterdzieści, siódmą. Także spałam dwadzieścia minut dłużej, więc wow. I robimy sobie właśnie śniadanie. Jemy dzisiaj croissanta z guacamole, serkiem śmietankowym, jajem sadzonym i boczkiem z szynki parmeńskiej. Kupiłam sobie w ogóle jakiegoś tego śmiesznego, wieloziarnistego croissanta w Lidlu i mam nadzieję, że będzie dobry. Czekał on na mnie w zamrażarce ponad miesiąc trochę i mam nadzieję, że będzie smaczny, tak samo jak to, wiecie, maślane, bo ja te maślane uwielbiam. To jest taki mój troszkę comfort food, a nie jadłam ze sto lat, bo wiecie, teraz jem samo takie dobre pieczywo na zakwasie, nic marketowego, a czasami po prostu ma się ochotę na takiego chamskiego croissanta i jakby that's okay. Także let's go. Przyznam się w ogóle, że zrobiłam sobie taką godzinną drzemkę mniej więcej o piętnastej. Teraz mamy siedemnastą, byliśmy już na takim godzinnym spacerku i będę sobie parzyć dripa z nadzieją, że on mnie trochę, <laughs> słuchajcie, postawi na nogi. Z reguły nie piję dripa po południu, tylko rano, ale jakoś tak mega naszła mnie ochota, więc jakby w sumie why not.
Byłam jeszcze w Żabie, bo miałam taką ochotę na, słuchajcie, na uwaga, wafle kukurydziane solone. I zrobiłam sobie takiego z czekoladą, z takim kremem czekoladowym z Vitanelli, coś a la Nutella i bananem. I po prostu, no, uwielbiam te wafle, ale nie kupowałam ich <laughs> przez długi czas w ogóle, bo ich smak kojarzył mi się z moją poprzednią pracą. Bo jak pracowałam w korpo, to je jadłam <laughs> codziennie i po prostu, wiecie, to był dla mnie taki smak, który wywoływał pewne wspomnienia, <laughs> skojarzenia i po prostu ich długo nie jadłam. Ale wydaje mi się, że już odzyskałam tą siłę psychiczną i jestem w stanie jeść moje ukochane kukurydziane wafle solone i brzoskwinie, bo pamiętajcie, żeby jeść owoce.
Także zapraszam Was na ukochany test chrupkości. Wróciłam po moich trzynastu godzinach pracy. Jestem trochę zmęczona, ale jestem bardzo głodna, więc robimy sobie na kolację ekspresowe kanapeczki. Jeszcze nie wiem z czym, bo mam chlebek żytni i mam ochotę na jakiś kwaśny dżem. Zobaczę, czy to będzie malina, czy porzeczka, a drugą chyba zjemy sobie z awokado. Ogólnie już snułam w mojej głowie plany, że nie pójdę jutro na angielski, na uczelnię i w ogóle czy mogę. Tak zaczęłam analizować i słuchajcie, okazało się, że ja go jutro nie mam, że semestr angielskiego skończył się tak jakby tydzień temu, więc nie ukrywam, <laughs> że się strasznie ucieszyłam z tej informacji. W planach na dziś mam jeszcze montaż dla Was, bo mamy jakąś dwudziestą trzydzieści, a jutro właśnie sobie usiądę jeszcze do rzeczy na egzaminy, na studia. Także ciągle wam teraz gadam, tylko że usiądę sobie do rzeczy na studia, usiądę sobie do rzeczy na studia i to brzmi, jakbym ja się naprawdę dużo uczyła, a ja poświęcam na to finalnie <laughs> jakąś godzinę, pół godziny. No ale im więcej to mówię, tym bardziej mnie to motywuje. Nie wiem, jak to działa, <laughs> no ale tak jest. Także biorę się za kolację, bo umrę tu z głodu.
Witam Was, słuchajcie, z piątkowego spaceru. Ja tradycyjnie mam dzisiaj wolne. Mam jakąś, nie wiem, ósmą trzydzieści? Tak, ósma trzydzieści. I słuchajcie, dzisiaj znowu tak ciepło, ale to podobno już ostatni dzień, więc ubolewam. Także idziemy teraz na długi spacerson, wracamy, robimy śniadanie. W ogóle nie wiem, czy słyszycie, ale jakiś ptak pięknie śpiewa. Jest chyba jakieś piętnaście stopni. Ja w ogóle sobie wczoraj wyprostowałam włosy, tak totalnie off topic. I zobaczcie, jakie one są już długie. Przecież ja dopiero miałam takie. I to nie wiem, jak one tak szybko rosną. Bo ja, słuchajcie, teraz nie robię żadnych wcierek, tylko one po prostu jakoś mają same w sobie taką wolę rośnięcia. Także my sobie spacerujemy dalej i odezwę się do Was już jak wrócę i będziemy robić śniadanie, bo robimy dzisiaj coś dobrego, czego w sumie mega dawno nie robiłam, także przypomnę Wam przepis. Mamy w ogóle dopiero styczeń, a już słuchajcie, kwitną bazie kotki. Przecież one wszystkie biedne przemarzną. Autentycznie jest mi ich szkoda. Ale patrzcie, ile ich jest. Wiecie, jak to będzie pięknie to wyglądać?
Wróciłam już po spacerku, ogarnęłam się i bierzemy się za śniadanie. A robimy placuszki z serka wiejskiego. Nie jadłam ich ze sto lat, kupowałam już serek wiejski chyba z trzy razy.
I za każdym razem miałam robić te placuszki i za każdym razem, wiecie, on już dochodził do końca terminu ważności i po prostu go jadłam z granolą. I to się tak ciągnęło, nie wiem, z dwa miesiące, a dzisiaj, słuchajcie, nastał właśnie ten dzień i robimy te placuszki. Ten przepis ogólnie jest genialny, mam mega dużo białka, one są pyszne, sycące i jeszcze jak do środka dacie maliny, to już w ogóle to jest po prostu niebo, także bierzemy się za robienie. Wróciłam sobie z kawusi i robimy obiad, bo mamy, słuchajcie, prawie piętnastą, nie wiem jak do tego doszło, ale robię chyba sobie takie ekspresowe leczo i nawet nie wiem, czy będę gotować do niego kuskusa takiego perłowego, czy sobie do niego rozmrożę szybko żytni chlebek i sobie tak będę, wiecie, maczać i to będzie taki rozgrzewający comfort food, bo zrobiło się tak brzydko na zewnątrz, słuchajcie, wieje, ciapie, no obecna pogoda jest totalnym przeciwieństwem tego, co było dzisiaj rano. Także widać, że już ten mróz nadchodzi. Podobno ma być śnieg, ale co z tego wyjdzie, to nie mam pojęcia, bo widziałam, że mają być cały czas plusowe temperatury, więc obawiam się, że szykuje się taka polska zima, czyli wiecie, taka ciapa, ale miejmy nadzieję, że nie. Także biorę się szybko za obiad. Nie nagram Wam niestety przepisu, bo mam jakieś trzydzieści procent, także podłączam telefon, bo jeszcze jedziemy na zakupy, jak zjem. W ogóle rzadko się odzywam do Was taka pomalowana. Ogólnie rzadko po prostu jestem taka pomalowana, ale jakoś mi tak dzisiaj natchnęło i miałam w sumie czas i chciałam sobie zrobić nową fotę do C V, no ale...
Właśnie wróciliśmy z zakupów i słuchajcie, jestem z nas mega dumna, bo ostatnio udaje nam się robić zakupy raz na tydzień i w ciągu tygodnia totalnie nic nie dokupujemy, także uważam, że jest to mega oszczędność czasu. Już zrobiliśmy sobie taką, że tak powiem, stałą listę zakupów i zawsze po prostu kupujemy praktycznie to samo, bo my jeśli chodzi o jedzenie, to jesteśmy dosyć monotonni. I patrzcie, tutaj cała sterta, tam jeszcze torba.
Ale bardzo Wam polecam spróbować robić te zakupy raz na tydzień, bo serio wychodzi to mega opłacalnie i pod względem pieniędzy i czasowo, bo wiecie, jak chodzicie niby po jedną rzecz w ciągu tygodnia, to finalnie kupujecie jeszcze pięć jakichś głupot, a tak to raz tylko kupujecie głupoty, <laughs> co jest super. Także no, taki szybki urywek tutaj z mojego dnia, bo teraz będę sobie jadła, słuchajcie, deser i będę się uczyć, bo jutro mam egzamin, a jeszcze nie zajrzałam do materiałów z tego przedmiotu, także zobaczymy, jak to będzie, ale wydaje mi się, że to takie w miarę logiczne, także słuchajcie, na logikę damy radę.
Gets kick.
Ja wróciłam, nie odzywałam się do Was dzisiaj, bo jakoś po prostu nie miałam ochoty gadać, wolałam nagrać same jakieś takie, wiecie, pojedyncze kadry i właśnie będę jeść obiad. Miałam ochotę na takiego mega klasyka. Zrobiłam, słuchajcie, pierwszy raz fasolkę szparagową w airfryerze i zobaczymy, co z tego wyszło. Wiecie, obtoczyłam ją po prostu w oleju, dałam przyprawy i osiem minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Do tego jajo sadzone, pieczone ziemniaczki i taka moja basic sałatka, czyli miks sałat, marchewka, olej z pestek dyni i szczypiorek, no i jakieś przyprawy. Także życzcie mi smacznego.
Wróciłam właśnie ze spaceru z Rudym i słuchajcie, robimy eksperyment. Będę próbować e, takie pieczone jabłko z airfryera, bo mam mega ochotę na takie pieczone jabłuszko. E, myślałam, czy nie zrobić pod kruszonką, ale chyba po prostu po upieczeniu dam sobie na to łyżkę skyra i granolę, bo mi się nie opłaca robić na pół jabłka kruszonki. No jakby nie kalkuluje mi się. Smarowałam je odrobiną masełka, dałam na to cynamon, wanilię i wsadzamy to i zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie.
Witam Was w niedzielę, mamy ósmą, ja mam dzisiaj na dziewiątą czterdzieści egzamin z matmy, także trzymajcie za mnie kciuki. I więc zaraz się biorę za śniadanie, a robimy dzisiaj bajgle z guacamole i albo jajecznicą, albo jajem sadzonym, nie wiem, czekam jeszcze, aż mój chłopak wróci ze spaceru z Rudym i po prostu skonsultujemy tę decyzję i zrobimy je w tym samym czasie, żeby troszkę czasu oszczędzić. Wyskoczyła mi w ogóle jakaś dioda wielka na brodzie, a chciałam się dzisiaj znowu ładnie ogarnąć. Jak odkleję tą gwiazdkę, to pierwsze co się widzi, to nie moja twarz, tylko to coś. No ale trudno, takie życie, także biorę się za śniadanko, nie przeciągam i odezwę się do Was później. Wróciłam z uczelni, słuchajcie, na pewno zdane, także chill. I kupiłam sobie w ogóle wczoraj taką bluzę w Pull and Bear, bo ja mam w ogóle jedną, tą taką beżową bluzę, na pewno ją kojarzycie z Pull and Bear, kupioną jakieś dwa lata temu, też na promocji za trzy dychy, bo tą kupiłam na promocji za trzy dychy i ona jest, słuchajcie, niezniszczalna. Ja ją prałam już milion razy, po tym materiale dosłownie nie widać, że on był używany. Ona cały czas wygląda jak nowa i mam nadzieję, że ta również taka będzie. I słuchajcie, jest ona mega gruba, ona ma pod spodem tego miśka. Dla mnie bluza bez miśka ogólnie to nie bluza. Nawet żadnej takiej nie mam, po prostu nienawidzę tego spodu pętelkowego, on mnie przebodźcowuje, drapie i w ogóle. Także misiek w bluzie obowiązkowo. I robimy obiad, a robimy, słuchajcie, typowy polski obiad, czyli kluski śląskie z sosem grzybowym. Jeszcze chciałam do tego czerwoną kapustę i słuchajcie, przez to, że ja chciałam tą czerwoną kapustę, wróciłam do domu półtorej godziny później niż miałam w planach, bo poszłam do Biedronki na dworzec w Krakowie, bo wiecie, to jedyny market w sumie czynny w niedzielę, więc kupiłam sobie buraczki, ale mam nadzieję, że też będzie dobre. Kupiłam takie w słoiku i będę je pewnie jeść przez najbliższy tydzień. Także bierzemy się. Już umyłam sobie pieczarki, sos robimy z kurczakiem, także kroimy pieczary, kroimy kurczaka, cebulkę, podsmażamy to wszystko na jednej patelni. Zalewam to odrobiną wody, dodajemy łyżeczkę serka śmietankowego i gotujemy w międzyczasie kluski śląskie, bo mam takie mrożone, przywiozłam sobie tydzień temu z domu, także będą przepyszne. Ja właśnie wróciłam z Rudym i zgadnijcie, co robimy.
Testuję właśnie matchę na nowym mleku owsianym, znaczy nowym, ja je kiedyś uwielbiałam do kawy. To jest owsiany barista z Biedronki i to mleko ogólnie jest przepyszne, ono jest mega gęste, mega tuściutkie i matcha z nim wyszła serio dobra. Jak ja zawsze byłam team, tylko wiecie, to Alpro waniliowe, to to smakuje naprawdę dobrze. Mm, ale Alpro waniliowe też kupiłam w razie co, no bo jednak na nim ta matcha jest całkiem inna, ale to kombo jest też mega smaczne. No i jest dwa razy tańsze od <laughs> tego waniliowego, także polecajka. I do mojej matchy mam, słuchajcie, princeskę mini, bo kupiłam w Biedrze taki dziesięciopak, bo ja kocham princesy. A wydaje mi się, że kiedyś te mini były tylko te w mlecznej czekoladzie, a teraz y, nowością jest to właśnie, że są te białe, klasyczne w tych dziesięciopakach. Także w sumie jak wiecie, to dajcie info, może to jest jakaś limitowana edycja czy coś. Także no, smacznej matchy.